Jeżeli chcesz coś zmienić w swoim życiu, jeżeli zależy Ci na tym, by to życie było pełniejsze, by udało Ci się więcej osiągnąć, by udało Ci się wchodzić w lepsze relacje z innymi ludźmi i ze światem, pierwszą rzeczą, o jakiej musisz pamiętać, jest współczucie sobie samemu, jest miłosierdzie względem siebie. Bardzo często w tych wszystkich radach sprzedawanych jako metody rozwoju osobistego są pokrzykiwania, krytyka i oceny. Szukamy kogoś, kto będzie stał nam nad głową i mówił: Leniu, weź się za siebie, zmień to, odrzuć, odrzuć wreszcie stare nawyki, wreszcie zmień się, nie obijaj się. To coś, do czego jesteśmy przyzwyczajeni od dzieciństwa. Krzyczenie, pokrzykiwanie, popychanie się. Rolę pruskiego kaprala, który twardą ręką trzyma i rózgą nas pogania, mamy opanowaną do perfekcji. Jung napisał kiedyś, nie można zmienić czegoś, czego nie jesteśmy w stanie zaakceptować. Potrzebujesz miłosierdzia względem siebie. Miłosierdzie to taki specyficzny rodzaj miłości. Taki, który pojawia się wtedy i względem kogoś, w stosunku do kogo mam pełne prawo być zagniewani, źli. Ktoś zrobił coś nie tak i sam sobie jest winien. Mamy pełne prawo, by powiedzieć: spadaj gościu na drzewo. Piłeś przez pół życia, to teraz gdzie z tymi łapami? Chcesz, żebym ci pomagał, chcesz, żebym ci stawiał obiad, a gdzie ty byłeś, jak ja ciężko pracowałem? Znacie tą bajkę o mrówce i koniku polnym. Konik polny przychodzi do mrówki i prosi: mróweczko, daj mi coś do jedzenia. A mrówka mówi: a ja pracowałam, a ty nie. To teraz zdychaj. Miłosierdzie to taka postawa, gdzie przychodzi do nas konik polny, który opierdzielał się przez cały rok, a my mu mówimy: nie akceptuję tego, że nic nie robiłeś, ale jesteś istotą żyjącą i współczuję ci. Współczuję twojemu bólowi, współczuję twojemu cierpieniu i dlatego ci pomogę.
Miłosierdzie w stosunku do siebie jest bardzo potrzebne. Ludzie mówią o czymś takim jak akceptacja siebie i wielu myli akceptację z poczuciem własnej wartości. Wydaje im się, że akceptować siebie to być z siebie dumnym wtedy, gdy nam coś wychodzi. Nic podobnego. Akceptacja siebie to coś, co czujemy wtedy, gdy nam nie wychodzi, gdy odnosimy porażki, gdy zawodzimy się raz za razem. Akceptować siebie to współczuć swojemu cierpieniu. To nie znaczy zgadzać się na wszystkie rzeczy, które robiliśmy źle. Odrzucamy je, ale zostaje w nas współczucie, łagodność, cierpliwość w stosunku do siebie. Jak? Jak można to opisać? Jakie techniki można dać? Strasznie trudno. Strasznie trudno. Może zacznij od rozglądania się wokół za jakimiś obrazami, symbolami współczucia i miłosierdzia. Pomyśl, miłosierdzie. Taka wybaczająca miłość, wybaczające uczucie, wybaczająca wierność. Czym to ci się kojarzy? Jaki obraz widzisz, gdy o tym myślisz? Niektórzy mogą zobaczyć jakiś obraz religijny Jezusa, Buddy, Matki Boskiej. Inni mogą zobaczyć bardziej przyziemne obrazy, obraz psa, który patrzy swoimi rozumiejącymi oczyma. Inni mogą zobaczyć obraz swoich rodziców. To tylko niektóre z możliwości. Spróbuj znaleźć taki obraz. Spróbuj wyobrazić sobie, że ten obraz, to co widzisz, patrzy na ciebie. Współczucie, miłość, akceptacja jest czymś potrzebnym. Bez tego bardzo trudno się zmienić. Kapral, który nas ciągle popycha do przodu, nie wystarczy.